Witam moi kochani bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop świąteczny, moi drodzy, od czternastego do dwudziestego kwietnia. Karty Tarota oraz Lenormand i oczywiście znaki wodne pierwsze, rak, skorpion, ryby. Także zaczynamy, moi drodzy, od raka. Tarot Lenormand. Bardzo gorąco zapraszam do wysłuchania. Zobaczmy tutaj, moi kochani, co będzie się działo. Rak. Bardzo dobry początek, dużo pracy od poniedziałku. Zajmiecie się tym, co tak naprawdę do Was należy. I oczywiście możliwe, że będzie jakieś szkolenie, trzeba będzie zostać dłużej w pracy. Także na pewno nie będziecie się nudzić. We wtorek może przyjść jakaś propozycja zawodowa. No nie wiem, tutaj będziecie się wahać, decyzja do podjęcia głównie w sprawach finansowych, czy coś kupić, czy sprzedać. Także, moi drodzy, tutaj w środę myślę, że podróż, wszechświat daje Wam pozwolenie takie tak naprawdę, abyście działali. To jest karta brama, macie otwartą drogę na tak naprawdę na świat. Działacie, możliwe, że będziecie podróżować, kupować coś, sprzedawać. W czwartek duże spotkanie. Oczywiście możliwe, że w pracy będziecie awansować, wiele z Was. Jest tutaj tak naprawdę wielki moment w życiu, poczujecie się zwycięzcami. Możecie mieć jakąś uroczystość, będziecie celebrować życie. Też drogie przedmioty, które rak może sobie pozwolić, na które może sobie pozwolić. W piątek mężczyzna z przeszłości, który powraca, na pewno bardzo zaangażowany, na pewno cierpliwy, empatyczny. Tutaj możecie się spodziewać jakiegoś przyjaciela z przeszłości. W sobotę też jest tutaj dosyć dobry dzień, bo oczywiście Król Monet wspiera i jest to mężczyzna zamożny. Jakaś propozycja idzie dla raka i oczywiście finanse, dobry status i ciekawe, moi drodzy, przygody. Możecie gdzieś wyruszać, tak naprawdę spotykać się z ludźmi i gdzieś na łonie natury. W niedzielę troszkę takiego zatrzymania, będziecie mieć trochę tak poczucie, Może osamotnienia, sami będziecie się zastraszać i też właśnie tak ten dzień będzie przebiegał. Możliwe, że wiele osób będzie szukało czegoś w internecie. Tu, moi drodzy, tak naprawdę ten tydzień jest bardzo zmienny, ale ciekawy. Niedziela jest jednym dniem, w którym tak naprawdę możecie czuć się no, troszeczkę gorzej, mieć jakieś obawy, ale tak naprawdę cały tydzień dobry. Pamiętajcie o tym, sami siebie nie zastraszajcie, sami sobie nie kopcie pod sobą dołków, myślcie pozytywnie. Tutaj, moi drodzy, ja bym powiedziała w zdrowiu podwójne narządy, czas na badania lekarskie. Uważamy na kości, na kolana, nadciśnienie, bóle głowy, kręgosłup szyjny się pokazuje, szyja, kark, to mogą być takie słabsze, moi drodzy, momenty w tym tygodniu, ale tak naprawdę nie jest źle, będzie się działo dużo dobrego. Tutaj, moi drodzy, wsparcie finansowe od mężczyzny, pewien etap się kończy, czegoś złego i jest tutaj pozytywnie. Także fajnie, ciekawy tydzień, wsparcie finansowe, które rak na pewno otrzyma. Dobrze, teraz idziemy do skorpionka. Skorpion. Od czternastego do dwudziestego, prawda? Dobrze. Co dla Was, drogie skorpiony? Dobra, idziemy, zobaczymy, co u skorpiona. No tutaj tak, ja bym powiedziała poniedziałek. Ktoś z przeszłości powraca, wy gdzieś się też może wybieracie na jakieś spotkania. Razem będziecie tak naprawdę w jakiejś grupie coś robić, coś działać, wspominać, cieszyć się życiem. Na pewno ten poniedziałek będzie bardzo dobry. We wtorek też empatyczna kobieta, która cię zrozumie, podpowie coś dobrego, doradzi. Fajny dzień i tak naprawdę będziesz się cieszyć, że masz taką osobę koło siebie. Ty też możesz komuś pomagać. Także skorpion może liczyć na pomoc i będzie sam pomocny. W środę jakaś konkurencja nie śpi, ale wy się nie obawiajcie konkurencji. Tutaj uważamy na spory, kochani, na jakieś sprzeczki. Ktoś może być tak naprawdę waleczny w tym dniu. Myślę, że sobie poradzicie.
Możecie robić też, tutaj uważajcie, jak będziecie jakieś ćwiczenia wykonywać, żeby sobie tutaj tak naprawdę nie zrobić krzywdy. Czwartek. Co mi tutaj przychodzi do głowy, moi drodzy, to na pewno to, że będziecie zdenerwowani, uspokójcie się, mogą być problemy ze snem. No tutaj może być po jakiejś sprzeczce czy kłótni gorsze samopoczucie. Ale w piątek już dużo pracy, dużo działania i jakoś tam Skorpion sobie będzie radził. Na pewno będzie to dzień fajny. W sobotę będzie wspominanie przeszłości, troszeczkę smutny Skorpion, ale też, moi drodzy, nie róbcie sobie tak naprawdę krzywdy, nie wspominajcie tej przeszłości, odetnijcie się. W niedzielę już jest lepiej, bo jest wyjazd, gdzieś będziecie jechać, coś będziecie robić, tak naprawdę bierzecie sprawy w swoje ręce. Może do gości, w gości, może też będziecie gdzieś sobie wyruszać i cieszyć się piękną pogodą i oczywiście tutaj świętami. No dobrze, kochani, zobaczmy karty Lenormand, co nam dopowiedzą, co wyjaśnią. Czas, drogowskaz, pieniądze i labirynt. Czas pomyśleć, co zrobić dalej w sprawach finansowych. Te finanse będą przychodziły do Ciebie, drogi Skorpionie, w tym tygodniu i tak naprawdę te finanse pomogą Ci rozwiązać Twoje jakieś życiowe problemy. Czas pomyśleć, co robić dalej w sprawach może właśnie zawodowych, biznesowych. Tutaj na pewno dobrze, bo pieniądze koło Ciebie są i będziesz dalej planować i działać. Także bardzo ładnie u Skorpiona. I teraz ryby. Od czternastego do dwudziestego kwietnia. Co u Was, drogie rybki? Oj, przepraszam, kichać się chce. Co u ryb? Dobrze, cztery, pięć, sześć, siedem. Poniedziałek bardzo pracowity, dobry status tu się pokazuje, wszystko jest pod kontrolą. I tak naprawdę przychodzą pieniądze, jesteście zadowoleni. We wtorek dopiero jest taka zmiana, tak? Ta wieża przynosi zmiany, uważajcie na zdrowie i na siebie. Przede wszystkim na kręgosłup, na kości, ale też tutaj, moi drodzy, nie wydawajcie za dużo pieniędzy, bo może być problem.
z finansami. Także uważamy, bo możemy popłynąć, popsuć swoją, moi drodzy, swoją tak jak gdyby finansową taką poduszkę. W środę ja widzę, ryby powinny się uspokoić, wyciszyć, bo może być problem inaczej ze snem. Czas, żeby po prostu przestać dużo myśleć o takich rzeczach nieprzyjemnych. W czwartek już będzie lepiej, zwycięstwo nad własnym zdrowiem, życiem. Przede wszystkim opanujecie się, będzie tak naprawdę przyjemnie, możecie się gdzieś wybrać. Tutaj dużo osób będzie Was chwalić, jest sympatycznie, jakieś spotkania ze znajomymi. No cały czas coś się dzieje i jest dobrze. Także nie psujcie sobie nastroju. Możliwe, że będziecie kupować jakąś drogą rzecz w czwartek. W piątek, kochani, jest dobra wiadomość koło Was od młodej osoby. Planujecie dalej swoje życie i rozwijacie się, idziecie do przodu. W sobotę karta świata, spotkania może z osobami z zagranicy, może przez internet, planowanie wyjazdów, wyzwolenie się, karta świata tutaj pokazuje wyzwolenie się z trudnych sytuacji, problemów. I niedziela jest odpoczynek, tak spokojnie, tak naprawdę rybki sobie posiedzą, pomyślą. Odskocznia, moi kochani, od życia codziennego. Będziecie tak naprawdę, no może sami spędzać te święta w najbliższym gronie tylko, także tak bardzo spokojnie i odetchniecie. W zdrowiu kręgosłup, kości, odporność. Słaby sen pokazuje się, problemy z tym snem, problemy z kręgosłupem, problemy z oczami i stresy. Tutaj, moi drodzy, jest zamieszanie w tym tygodniu, ale możecie się spodziewać, że ktoś z zewnątrz zrobi Wam niespodziankę. Ale też, moi drodzy, będziecie gdzieś wyruszać i oczywiście może też zajmiecie się właśnie, włożycie duży wysiłek w jakąś pracę, może we własnym ogrodzie, może też coś zaplanujecie, jakąś rozrywkę na zewnątrz. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, przede wszystkim spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, kochani, do usłyszenia.